Dzień dobry, siemanko, witam Was bardzo, bardzo serdecznie, ja jestem Vrc, to jest Football Manager 2021 i kariera od zera, 14 lipca roku 2020, ja wciąż bez pracy, wciąż bez klubu, ale dostaję kolejne oferty rozmów kwalifikacyjnych. Za chwilkę sobie przejdziemy rozmowę kwalifikacyjną z KP Police oraz KS Wiązownica i powiem Wam szczerze, że nie mogę się zdecydować, czy iść do tego Bałtyku Koszalin, jeżeli oczywiście oni mi jakąkolwiek ofertę dadzą, czy jednak zostać może w jakimś zespole, który gra w zupełnie innym rejonie Polski, tak jak na przykład KS Wiązownica, która gra w trzeciej lidze, w grupie czwartej i to jest ta grupa, która gra w południowo-wschodnich rejonach Polski, więc zupełnie, zupełnie inny klimat, tak jak zauważył jeden z naszych widzów. No, Koszalin jednak w bardziej tej cywilizowanej części Polski, a może właśnie faktycznie bardziej imersyjnie byłoby rozpocząć tutaj w takich troszeczkę biedniejszych rejonach, czyli tam, gdzie jest troszeczkę, troszeczkę słabiej, jeżeli chodzi o tą infrastrukturę piłkarską, no i o te kluby na najwyższym poziomie. Także no tutaj, jeżeli KS Wiązownica zaprasza mnie na rozmowę kwalifikacyjną, to ja prawdopodobnie sobie bym odrzucił ten KP Police, chociaż KP Police też byłyby całkiem niezłym wyborem, ale tak, chyba sobie ten KP Police odrzucimy, ale pójdziemy sobie na rozmowę kwalifikacyjną do KS Wiązownica i to może być ciekawy początek naszej przygody. Zatem weźmiemy udział w rozmowie kwalifikacyjnej, bierzmy się zatem do pracy. Dlaczego ubiega się Pan równocześnie o kilka posad? Oczywiście przyglądamy się tylko i wyłącznie dostępnym alternatywom. Rzecz jasna, jestem pewien, że umiałbym należycie zadbać o klubowe finanse, gdybym tą pracę dostał. Tylko że oni chcą środek tabeli, a ja jednak z drugiej strony ten Bałtyk Koszalin tam nie ciągnie, bo tam będziemy mieli walkę o utrzymanie. No ale dobra, zgódźmy się. Tutaj damy też zgódź się, zgódź się. To wszystko już znamy, więc nie będę tego wam czytał. No i oczywiście nie mamy żadnych życzeń ponad to, co zostało nam tutaj zaproponowane przez sam zarząd. Czyli właściwie zostają nam teraz dwie ekipy. Albo Bałtyk Koszalin, albo KS Wiązownica. No nie wiem, nie wiem, tak pół na pół powiem wam szczerze, to nie jest wybór, który może mieć jakiekolwiek konsekwencje dla kolejnych lat w tej karierze, bo to, czy my zaczniemy sobie w Wiązownicy, czy w Koszalinie, to nie będzie miało znaczenia tak naprawdę, tak? Zaczynamy właściwie na tym samym poziomie rozgrywkowym. Janikowo to jest ta liga, słuchajcie, gdzie występuje właśnie Bałtyk chyba Koszalin, tak, czyli to jest ta, powiedzmy, zachodnia część Polski, czy ta bardziej cywilizowana, jak to napisał jeden z komentujących, więc chyba też to odrzucę i będę zastanawiał się właśnie między Wiązownicą a Bałtykiem Koszalin. Może akurat któryś z tych klubów pierwszy wyskoczy z ofertą, wtedy sobie ewentualnie pozwolę, jeżeli będzie taka możliwość w ogóle, poczekać tydzień, na przykład 7 dni przeciągnąć i jeżeli dostałbym z drugiego klubu, to oczywiście wtedy będę się zastanawiał. No, mamy 16 lipca, dopiero te ligi startują chyba dosyć późno, Na dobrą sprawę to nie wiem, ale Orlęta Radzyń składają mi tutaj ofertę. No i to jest pierwsza oferta, jaką dostajemy w tym momencie, ale wydaje mi się, że to sobie opóźnimy o tydzień. Okej, zgodzili się, więc fantastycznie, czyli mamy 16 lipca do 23 lipca. Będziemy mieli czas, żeby podjąć jakiekolwiek wiążące decyzje. No jeżeli nie zgłoszą się żadne inne kluby, to prawdopodobnie po prostu przyjmiemy sobie ten Radzyń, no bo nie ma tutaj co czekać, tak? Trzeba jakąś pracę dostać, bo człowiek umrze z głodu. Dobra, mamy wiązownicę. Skoro mamy wiązownicę, to chyba sprawa jest na ten moment jasna. Wydaje mi się, że rozpoczniemy sobie negocjacje z KS Wiązownica. Mamy tak, kontrakt na 12 miesięcy, płaca niecałe 5000 zł, czyli 4,6. Może podbijemy sobie na 5, co? Dadzą radę? Nie, nie dadzą nam. 4,6. Dobra, finalizujemy, słuchajcie. Finalizujemy i rozpoczynamy karierę od zera. Już to teraz wiemy w klubie sportowym Wiązownica. No i już sprawdzamy sobie, jak to wszystko będzie wyglądało. Prognoza mediów miejsce 15, więc to jest fajna sprawa, bo nie jesteśmy jakoś specjalnie wysoko tutaj stawiani. Za chwilkę sobie zobaczymy cały skład i w ogóle całą infrastrukturę, jak ten klub wygląda. Natomiast oczekiwania są takie: nie zatrudniaj zawodników w wieku powyżej 30 roku życia, ok. Nie przekraczaj budżetu płacowego, w porządku. Środek tabeli, jeżeli chodzi o trzecią ligę w Pucharze Polski, widzę, że chyba nie będziemy grali. No i kolejne sezony to pozostań drużyną z górnej połowy tabeli rozgrywek. O, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Konferencję prasową sobie oczywiście zaplanujemy. No i już sprawdzamy, jak to wszystko, słuchajcie, tutaj wygląda. Wow, mamy całkiem pokaźny skład, czyli jest tutaj wielu zawodników, sporo młodzieży, więc fajnie na pewno nam się tutaj będzie pracowało. Natomiast zobaczmy sobie stan finansów. 234 867 zł mamy w tym momencie ten bilans ogółem i 24 tysiące budżet transferowy. Budżet płac 103 tysiące, obecne wydatki wynoszą 93 tysiące złotych. Czyli jakiś tu zapas jeszcze 10 tysięcy złotych miesięcznie mamy. Ok, zobaczmy sobie informacje o klubie. Stadion Gminny Wiązownica, oczywiście ja sobie zmienię ten stadion i już w kolejnym odcinku będziemy mieli tutaj stadion w Wiązownicy. Dobra, nie mamy kapitana, wicekapitana i żadnego młodego talentu, natomiast kluczowym graczem jest pan Bartłomiej Gliniak i patrzę sobie na jego atrybuty. No, zaraz sobie to będziemy oczywiście wszystko indywidualnie sprawdzać. Natomiast zobaczmy sobie raport o zespole i ja sobie sprawdzę teraz porównanie naszego zespołu na tle innych rywali ligowych, żeby sobie mniej więcej określić, jak to wszystko będzie wyglądało. Nie sprawdzimy sobie oczywiście tego, ponieważ nie mamy sztabu szkoleniowego, zupełnie o tym zapomniałem. Zatem potrzebny nam jest asystent przede wszystkim, więc właściwie to w sumie mógłbym... Nie, zostaniemy przy tym. Będziemy sobie szukać wszystkich pracowników poprzez biuro pracy. Potrzebny nam będzie oczywiście koordynator pionu juniorskiego oraz dwóch trenerów. Nie potrzeba mi tutaj bramkarza oraz siłowego. Nie będziemy w ten sposób rozdzielać, bo po prostu marnujemy wtedy miejsca, tak? Wystarczą mi tylko trenerzy normalni. Jeżeli chodzi o scouting, potrzebujemy dyrektora do spraw sportowych, potrzebujemy oczywiście głównego skauta, no i skauta.
To są najważniejsze tematy, no bo oczywiście scouting bardzo, bardzo fajna sprawa i bardzo, bardzo zajmująca, też dająca oczywiście dużo, dużo satysfakcji, gdy już jakiś fajny talent odkryjemy. Dobra, czyli te kilka etatów udało nam się w tym momencie zrobić. Zobaczmy sobie teraz kalendarz rozgrywek. Grali już mecz towarzyski, 3-1 pokonany Sławoj Trebisow. Teraz będzie mecz z Karpatami Krosno, 18 lipca. Możemy sobie to w sumie zostawić, bo to jest już na jutro. Dalej damy sobie 20, powiedzmy 2 lipca. Zobaczmy, czy możemy sobie tutaj jakiś mocny... O, rezerwy Legii. To będzie całkiem dobry pomysł. Dalej możemy sobie dać, no nie wiem, no tu już tak dużo tego czasu nie ma na dobrą sprawę, więc 25 lipca moglibyśmy sobie dać jakiś pobliski zespół, Orzeł Przeworsk, może być Orzeł Przeworsk. No i ligę rozpoczynamy od spotkania domowego z KSZO Ostrowiec Świętokrzyski. A liga, słuchajcie, liga składa się z 21 zespołów i to wygląda tak. Pierwsza runda to jest 20 spotkań, czyli 20 kolejek bez rewanży. Po 20 kolejkach liga dzieli się na dwie grupy. Grupę mistrzowską, czyli 8 klubów i tam grają mecz i rewanż. Oczywiście zwycięzca awansuje do ligi drugiej. Natomiast pozostałe zespoły, czyli od 9 do 21, walczą o utrzymanie. I tam jest tylko jedna runda, czyli nie ma rewanżów, tak? Znowu jest tylko jedna runda. To jest sprawa jasna i tak to wszystko wygląda. Nie wiem, czy są jakieś pieniężne tutaj kwoty, nie ma. No więc zobaczymy, jak nam będzie się tutaj na tym dodatku grało. Mam nadzieję, że dodatek jest w miarę dobrze skonstruowany, bo jednak to jest tak zwany long save, tak? I będziemy grali tutaj długo i być może nawet w tych niższych ligach polskich zostaniemy te 2-3 sezony. Mam nadzieję, że wszystko będzie grało i że będzie nam się dobrze tutaj to wszystko symulowało. Słuchajcie, sprawa jest taka, że nie mamy asystenta, więc nie mamy pojęcia o tym, jakie są umiejętności naszych zawodników i jaki jest ich potencjał. Zobaczymy sobie, jak to wygląda teraz indywidualnie. No dobra, no mamy zespół, tak? To jest najważniejsze. 1979, więc chyba w tym roku KS Wiązownica został założony. Ja sobie troszeczkę o tej historii oczywiście przeczytam, popowiadam Wam w kolejnych odcinkach, nie? Jak to będzie wszystko wyglądało. Ale zobaczmy sobie teraz bramkarzy. Arkadiusz Słysz w tym momencie to jest 21-letni zawodnik, 186 cm wzrostu. Nie wiem, jak to wygląda w trzeciej lidze, bo tutaj tak naprawdę chyba dawno nie byłem, albo w ogóle nie byłem, więc nie mam pojęcia, czy to jest zawodnik dobry na tą ligę, czy nie. Natomiast wydaje się, że będzie to bramkarz numer 1. To jest wychowanek Stali Mielec, który tam raczej nie zaistniał, grał na wypożyczeniu w Wólczance, natomiast poszedł do Wiązownicy, chyba wolny transfer, bo tu było wypożyczenie i potem nie widzę żadnej kwoty odstępnego, także nie mam jakby pewności. Dalej mamy masę obrońców, którzy grają na bokach. Na przykład Bartłomiej Gliniak, właśnie prawy obrońca, jeden z naszych najlepszych zawodników, na pewno jeden z naszych wahadłowych, bo widzę, że tu bardzo szybki zawodnik z bardzo dobrym przyspieszeniem. Niezależnie od tego, jakie ma dośrodkowania, dribbling, technikę i tak dalej, i tak dalej. On na pewno na tych atrybutach fizycznych będzie mógł tutaj bazować. Patrzymy sobie dalej. U21, Jakub Szafar, bardzo młodziutki zawodnik, lat 20, też prawy obrońca, ale absolutnie tutaj jako zmiennik chyba tylko się będzie kwalifikował. Dalej mamy Huberta Kasię, w ogóle Kasiów to mamy tu dwóch, ale najpierw Hubert Kasia, 21-letni środkowy obrońca. Krycie 13, odbiór piłki 13, dobra szybkość, dobre przyspieszenie, więc na środkowego obrońcę będzie się tu na pewno nadawał. Chciałyby go kupić Górnik Polkowice, Hutnik Kraków i ewentualnie Elana Toruń. Też tu będę musiał od razu przedłużać kontrakty z tymi zawodnikami, bo widzimy, że mamy do 2021 roku. Dalej Hubert Kruk, czyli zawodnik, który może grać na prawej i lewej stronie. Znowu fajne te atrybuty fizyczne. To mi się podoba, jest nawet całkiem dobry odbiór piłki na poziomie 13. Patrzymy sobie dalej. Arkadiusz Staszczak. Znowu prawy wahadłowy, tych mamy dużo. Tu akurat ta szybkość, przyspieszenie bardzo słaba, też technicznie i przy odbiorze piłki bardzo źle wygląda, więc raczej na prawej stronie będziemy stawiali od samego początku na Bartka Gliniaka. Dalej Krzysztof Telega, środkowy obrońca, defensywny pomocnik, ale w związku z tym, że tych środkowych obrońców nie mamy zbyt wielu, to będziemy starali się stawiać na tego zawodnika prawdopodobnie. Krycie 13, odbiór piłki 11, dobra sprawność, całkiem niezłe przyspieszenie, więc może będzie w stanie upilnować zawodników rywala. Potem bardzo doświadczony Walerii Sokolenko, 38-letni zawodnik z Ukrainy. To jest z kolei już lewy obrońca, no ale tutaj ze względu na wiek te atrybuty fizyczne oczywiście nie najlepsze. On jest od kilku lat w Wiązownicy. W ogóle, czy Wiązownica, czy ja dobrze widzę, czy Wiązownica jest w tym momencie Beniaminkiem? Zapowiedź sezonu. Tak, więc trafiamy na jeden z najsłabszych klubów, a już mamy naprawdę duże żądania i duże oczekiwania, bo środek tabeli, czyli gdzieś między miejscem 10 a 12 musimy się zakręcić, słuchajcie. No, ciekawa sprawa. Jan Mac, czyli lewy obrońca, lewy wahadłowy, ewentualnie mogący grać na środku, bardzo młody, 18-letni zawodnik. Dalej mamy Kamila Będkowskiego, defensywny pomocnik, pomocnik środkowy, no młodziutki tutaj chłopaczek, fajnie, że mamy zdjęcia, to jest wychowanek Wisły Kraków. Zobaczmy sobie jeszcze jego profil. Odbiór piłki 10, decyzje 13, pracowitość 12, sprawność, szybkość, przyspieszenie. O, bardzo fajnie, bo tutaj w środku pomocy jako pomocnik długodystansowiec myślę, że dobrze by się nam sprawował. Dalej mamy Jakuba Janika, kolejnego środkowego pomocnika, ale z bardzo dobrym przeglądem pola i tutaj absolutnie chyba rozgrywający numer 1. To jest też wychowanek Wisły Kraków. Ciekawe, jakoś te kluby może są ze sobą powiązane. Zobaczmy sobie kluby partnerskie, nie ma nic, więc chyba nie. No ale tutaj trafiają zawodnicy z Krakowa. Dalej Mateusz Lorenz, 22-letni kolejny rozgrywający. Bardzo fajnie, bo to jest już drugi zawodnik, który na tej pozycji może występować i to jest wychowanek Resovii Rzeszów. Już grał w Wiązownicy w czwartej lidze w zeszłych sezonach. Patrzymy dalej. Konrad Kumor, prawy skrzydłowy wypożyczony w tym momencie z Zagłębia Sosnowiec, ale to może być zawodnik kapitalny na skrzydło. Dribbling, szybkość, sprawność, przyspieszenie. No tutaj możemy mieć naprawdę ciekawego zawodnika, wychowanek Zagłębia Sosnowiec.
Patrzymy sobie dalej. Arkadiusz Kasia. No właśnie, kolejny zawodnik, który <laughs> bardzo, bardzo optymistycznie tutaj nastawiony zawodnik, to zdjęcie takie bardzo happy, szybkość, przyspieszenie, to jest środkowy pomocnik mogący grać również na prawej stronie. To jest kolejny wychowanek krakowskiej Wisły, Rafał Michalik. Kolejny młody zawodnik, znowu mogący grać na prawej stronie, ewentualnie na środku pola, ale tutaj widzę, że brakuje tej szybkości i przyspieszenia troszeczkę w stosunku do tych poprzednich zawodników. Patrzymy sobie historię, wychowanek Resovii Rzeszów, czyli gdzieś tam wszyscy zostają w tym okręgu, no oprócz Krakowa to są zawodnicy w większości, którzy gdzieś tam pochodzą z tych rejonów. No i tu mamy dwóch, nie wiem, czy są bracia, Radosław Gil, wysunięty kolejny rozgrywający, determinacja 17, no to tu mamy może fajną, jest, Arkadiusz Gil i Radosław Gil, to są bracia w takim razie, więc mamy dwóch braci z przodu, wychowanek Stali Rzeszów, no i drugim z tych braci właśnie jest Arkadiusz Gil, który z kolei może grać na stronie lewej. I to jest wychowanek też Stali Rzeszów, szybkość 10, przyspieszenie 10, dośrodkowanie, dribbling, o, fajna sprawa. No tak już myślę pod kątem taktyki, ale wydaje mi się, że będziemy chcieli tu wejść bezpiecznym 4-2-3-1, czy też 4-3-3, ale oczywiście z tymi szerokimi skrzydłami, ewentualnie schodzącymi napastnikami. Konrad Buć, lat 21, to już jest napastnik, szybkość, przyspieszenie, taki dosyć niski zawodnik, znaczy niski, no średni po prostu, no niski to byłby poniżej 180 cm, zawodnik, który jest wychowankiem Stali Rzeszów, 6 i 7 bramek w poprzednich sezonach w Wiązownicy. Dalej mamy Patryka Ruga, który jest kolejnym napastnikiem, to jest z kolei wychowanek Resovii Rzeszów, jak wielu z tych zawodników. No i dwóch takich nominalnych graczy, którzy mogą grać w ataku, czyli Sebastian Dziedzic, tutaj chyba najbardziej doświadczony z tych wszystkich zawodników, 27-letni były gracz na przykład Neustadt, Spree, czyli jakiegoś tam zespołu niemieckiego z niższych lig, wcześniej w Podhalu Nowy Targ i w Resovii Rzeszów oczywiście, jak żeby inaczej. No i Kacper Wydra, 18-letni, bardzo młodziutki zawodnik, wykańczanie, szybkość, przyspieszenie, o, bardzo fajny, bardzo fajny gracz. Może tu jeszcze w 4-4-2 byśmy poszli, bo mamy ciekawych, ciekawych napastników. Moglibyśmy tu dać na przykład szybkiego Kacpra Wydrę i obok niego powiedzmy tak Sebastiana Dziedzica, który potrafi grać głową, ale to oczywiście będziemy sobie musieli wszystko skonfrontować z rzeczywistością i jeszcze na ten temat troszeczkę pomyśleć. Jeżeli chodzi o centrum szkolenia, to mamy tu tylko zespół U18. Ja sam odpowiadam za ten zespół, bowiem nie mamy na razie tutaj sztabu szkoleniowego, a więc zobaczmy sobie ogólnie, jak to wygląda. No nie ma tu nikogo, więc umieszczę ogłoszenie przynajmniej dla menadżera zespołu. Nie będziemy tu przesadzać z asystentami, bo nie mamy po prostu pieniążków, więc tylko będziemy szukali menadżera zespołu U18. Całą resztę sztabu na razie zostawimy w spokoju, bo mówię, ten bilans też nie jest najlepszy. A więc tak to wygląda w KS Wiązownica. No i to KS Wiązownica będzie tym naszym klubem pierwszym, w którym rozpoczniemy sobie grę. Patrzę jeszcze, kto tu najwięcej zarabia. 20 tysięcy złotych, ale to jest Kumor, wypożyczony zawodnik. Dziedzic zarabia 12 tysięcy i 11 tysięcy Bartłomiej Gliniak, czyli ci Najstarsi, najbardziej doświadczeni zawodnicy. Polonia by chciała Gliniaka, Huberta Kasie widzieliśmy, Elana Toruń, Hutnik Kraków, Górnik Polkowice. Mamy zainteresowanie Kacprem Ropem, Polonia Bytom, Legionovia i Hutnik Kraków, no i Hutnik Kraków, Konrad Budź. No, będzie ciekawie, na pewno będzie ciekawie, na pewno w fajnym miejscu rozpoczynamy tą całą naszą przygodę. Moim takim celem chyba przyziemnym będzie faktycznie ta połowa tabeli, bo jednak jesteśmy Beniaminkiem i trzeba tutaj mierzyć siły na zamiary. No raczej o awans w tym sezonie nie powalczymy, ale myślę, że o tą pierwszą ósemkę jesteśmy w stanie się bić. No, tak mi się wydaje, ale czy to się uda, to już jest zupełnie inna sprawa. Tu jeszcze ta grupa sięga nawet Kielc. Krakowa oczywiście, bo tu są ekipy chociażby właśnie rezerw Cracovii, czy tak jak mówię, Korony Kielce 2. Więc będzie na pewno ciekawie, słuchajcie. Mamy tych lig co niemiara, o tym mówiłem w poprzednim odcinku, więc będzie tutaj ewentualnie się na pewno gdzie przenosić. No i pewnie po sezonie, czy po dwóch, jak już przeniesiemy się do lepszego klubu, myślę, że po dwóch, trzech bardziej, no to te słabsze ligi będziemy po prostu wyłączać, bo to nie ma sensu, żeby one obciążały tutaj nam save'a i tą bazę danych. No dobrze, słuchajcie, ja się zacznę zastanawiać, co tutaj się dzieje. Prawdopodobnie w następnym odcinku spotkamy się, no nie wiem, może w meczu z rezerwami Legii na przykład, tak? Ja wam poopowiadam o tym, jak widzę w ogóle ten zespół i z jakiej taktyki, z jakiego ustawienia będę chciał tutaj korzystać. Myślę, że ustawimy sobie z jednej strony 4-4-2, a z drugiej strony to 4-3-3 z tymi schodzącymi napastnikami, ewentualnie skrzydłowymi. Jeszcze popatrzę, w jakich powiedzmy rolach i pozycjach ci zawodnicy mogą występować. Na razie brakuje nam sztabu, więc nie mamy żadnych podpowiedzi, ale to sobie spokojnie uaktualnimy. I już w następnym odcinku, jutro, porozmawiamy sobie o tym, jak to wszystko ma banglać, jak to wszystko ma funkcjonować i czy rzeczywiście zespół z Wiązownicy będzie w stanie tutaj zrobić dobrą robotę. Tak sobie patrzę jeszcze na te obiekty nasze. 500, pojemność 500, Matko Święta Jedyna. A właśnie, ja muszę tutaj znaleźć sobie w Wiązownicy jakieś mieszkanie, żebym ja tutaj mógł mieszkać w tej Wiązownicy. No to w kolejnym odcinku jeszcze będziemy mieli robotę na kilka minut w związku ze znalezieniem sobie jakiegoś apartamentu, ewentualnie jakiejś kawalerki albo pokoju, w którym będziemy mogli sobie zamieszkać na czas prowadzenia klubu z Wiązownicy. A przecież ja nie zarabiam dużo, bo to jest niby te prawie 5000, tak? No ale po odjęciu podatku, słuchajcie, to jest 3300 zł. A więc jak znajdę jakąś kawalerkę za 1000 zł miesięcznie, to będzie fajnie. Ja nie wiem, gdzie ta wiązownica leży, ale przygotuję się należycie na kolejny odcinek. Zatem serdecznie Wam już dziękuję. Znamy klub, znamy swoje miejsce, znamy początek tej wspaniałej, mam nadzieję, przygody, więc no nic tylko grać. Dzięki, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!